W dzisiejszym odcinku Ela i Justyna, które nie są zielone w świecie herbaty, spróbują właśnie herbat zielonych. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało.
To co dzisiaj pijemy, moja droga?
Wszystko, co znajdziemy, tak naprawdę. Taki był nasz plan. E, na pierwszy ogień będziemy wrzucać Bi Luo Chun. I to y, wrzucać, nawet nie żartuję.
Nieprzypadkowe, <laughs> to jest tak.
Tak? Nomen omen.
Dlaczego wrzucać? Bi Luo Chun parzymy w taki sposób, że nie zalewamy liści wodą, a wrzucamy liście do wody i czekamy, aż opadną.
Dokładnie tak. Także teraz zrobimy właśnie to, czyli nalewamy sobie wody. Mamy już przygotowaną herbatę, bardzo ładną swoją drogą.
Pięknie wygląda. A mogę powąchać?
Oczywiście, bardzo drobniutkie, śliczne, zwinięte, pachnące listeczki.
Ładnie, delikatnie, ale ładnie. To jest w ogóle, to jest w ogóle dwa tysiące dwudziesty czwarty herbatka, więc testujemy też nowość.
To prawda. Tak, i teraz wrzucamy.
Sypiemy.
No i pozwalamy im opaść. Nie zajmuje to dużo czasu. Część listeczków zostanie na górze, będzie pływała, natomiast w momencie, kiedy opadną na dno, możemy zakładać, że herbata jest już przynajmniej częściowo zaparzona.
Pięknie.
Ale
One tak sobie zawsze tańczą w tej wodzie.
tak.
Jakby Bi Luo Chun to jest taka bardzo zjawiskowa herbata, jak chodzi o parzenie.
Tak, dlatego warto właśnie w szklanym naczyniu, żeby zobaczyć, jak ładnie to się wszystko parzy, jak sobie to pływa, lata, tańczy. No i bardzo ładnie wygląda.
I tutaj y, też mamy dobre światło. Widać ten taki meszek, który ym, odrywa się jakby od tych listków, bo te listki, jak się do, na, w nie przyjrzymy, to mają, są takie lekko meszkowe, takie, nie są takie gładkie i właśnie to się pojawia teraz tutaj e, w herbacie.
Tak. Tak, taki meszek też nie jest łatwy do utrzymania podczas produkcji herbaty, dlatego jeżeli widzimy go, to wiemy, że herbata jest dobrej jakości, była przygotowana z dużą pieczołowitością. To nie po prostu wrzucone na taśmę, tylko to musiało być przygotowywane bardzo delikatnie, żeby nie zniszczyć całego tego puszku.
Dokładnie. Ja sobie pozwolę
Wygląda, że nasza herbata powinna być już gotowa, także przelewamy tutaj.
te listeczki, tak tutaj te listeczki bardzo ładnie w tym momencie wyglądają. Takie małe spiralki.
Tak, bardzo ładne, zielone, wiosenne. I to, co już widzimy, to że herbata rzeczywiście jest taka trochę bardziej mętna niż zazwyczaj, właśnie przez ten meszek, puszek, który w trakcie parzenia dostał się do naparu.
Tak, tutaj kolorek. Kolorek jest bardzo ładny.
O, i pachnie to bardzo świeżo. Tak nawet bym powiedziała, yy, o, jakaś ręka się tu pojawiła. Rozumiem, że to jest prośba o dary w postaci herbaty. Proszę bardzo.
Ja również.
Um, coś mówiłam, ale już nie wiem co.
Zbyt ładnie pachnie, żeby móc się skupić.
Tak. A, pachnie. O zapachu mówiłam. Tak longjingowo nawet trochę bym powiedziała pachnie.
Tak, jest taki prażony pos- y, zapach, aczkolwiek jest też bardzo roślinna.
Mhm. I coś takiego mlecznego jakby trochę.
Tak, bardzo świeża.
Coś mlecznego też jest tutaj w, w tym.
Mm. Bardzo dobra.
Taka orzeszkowa trochę. Ja tu bardzo czuję takiego longjinga super grade'a, takiego lekko prażonego.
Mhm. Tak, jest zaskakująco podobny.
Bardzo, bardzo dobra herbata. Mm.
Herbata bardzo dobra i zapraszamy też do naszego starszego filmu Konrada z różnymi ciekawostkami właśnie o Bi Luo Chunie. Link tutaj w opisie.
Jest bardzo klasyczną chińską herbatą zieloną, typową herbatą Chaoqing, czyli prażoną na woku, gdzie zatrzymanie oksydacji jest wykonywane na woku i praktycznie cała obróbka tej herbaty odbywa się na tym jednym, tym samym woku. Zbiera się najlepszą herbatę bi luo chun wczesną wiosną, więc w marcu, najlepiej przed świętem Wielkiej Jasności, czyli Qingmingjie. Najlepsza herbata bi luo chun to jest właśnie ta Mingqian, sprzed święta Wielkiej Jasności. I wtedy są zbierane te herbaty z delikatnymi, małymi pączkami, z bardzo młodymi listkami. Do stworzenia jednego kilograma takiej herbaty jest potrzebne nawet sto tysięcy albo i sto dwadzieścia tysięcy takich drobnych, malutkich, nierozwiniętych pączków.
Lecimy, mm, moi drodzy, z drugą herbatą. Mamy tutaj jakiegoś Mengdinga, znalazłyśmy. On jest akurat zeszłoroczny, ale pomyślałyśmy, czemu nie. Spróbujmy. Ten, tego już parzymy w sposób klasyczny, czyli najpierw wsypujemy liście, zalewamy wodą i dopiero potem przelejemy. Pięknie, pięknie.
Ale ja nie rozumiem jednej rzeczy, że wy tutaj pijecie dwa tysiące dwudziesty trzeci, a w czarce pojawił się rocznik bieżący tak zwany, czyli dwadzieścia cztery.
Tak.
Proszę bardzo.
Hmm.
No to myślę, że nie mamy wyboru, musimy spróbować obu.
To jest coś, co robi wrażenie.
Zrobimy porównanie. A jak się on nazywa, ten Mengding tegoroczny?
Mengding Shi Hua.
Okej, Mengding Shi Hua, czyli mamy zeszłorocznego Mengdinga Gan Lu. Rozumiem, że my go mamy, ale pewnie już go nie ma w sprzedaży, skoro jest tegoroczny, ale przetestujemy go dla Was, żebyście wiedzieli, jaka jest różnica między zeszłorocznym, tegorocznym. One są trochę inne, więc smaki na pewno by były inne, gdybyśmy porównywały tak czy tak te, z tego samego rocznika.
Tak, już te same.
Już tak naprawdę patrząc po samych liściach możemy zobaczyć, że są to różne herbaty. Tutaj na przykład mamy takie drobne spiralki, natomiast tutaj ta herbata ewidentnie była prażona, była jakby proces oksydacji został przerwany poprzez działanie temperatury. Najprawdopodobniej było to prażone na woku czy coś takiego, ponieważ są płaskie liście o takim orzechowym zapachu. Tutaj mamy taką bardziej, bym powiedziała, tradycyjną <laughs> metodę obróbki zielonych herbat, więc już tak naprawdę na pierwszy rzut oka możemy...
Tak. Zapewne jest zbierane ręcznie.
Są bardzo równe.
Są bardzo równe, bardzo ładne, nie ma tutaj żadnych połamanych, drobnych kawałeczków, e, więc ta herbata na pewno jest herbatą wysokiej klasy. E, myślę, że to jest herbatka premium. To możemy zaczynać przelewać e, i myślę, że możemy od razu zacząć sobie e, parzyć kolejną, e, żebyśmy tutaj nie czekały za długo na zaparzenie.
Mhm. Następną. To prawda. To w takim razie parzymy tego najnowszego
Dobra. Parzymy tegoroczną, skoro mamy sprawdzić tegorocznego Mengdinga. Jest to Mengding yy,
Shi Hua.
Shi Hua. <laughs> Mengding Shi Hua.
Kamienny kwiat.
Piękna nazwa.
Jaka temperaturka do zielonej?
Ym, no myślę, że do takich chińskich osiemdziesiątka będzie ok, może być trochę niższa.
Ja parzyłam zielone herbaty i w sześćdziesięciu stopniach, i w dziewięćdziesięciu.
A nawet w zupełnie zimnej wodzie też parzyłyśmy z lodem.
Tak, z lodem, samym lodem można również zaparzyć herbatę.
Na lato idealna opcja. Wypijemy sobie trochę tej e, zeszłorocznej. Nie, nie będziemy się nad nią rozwodzić, no bo skoro jej już właściwie nie ma, to tylko spróbujemy.
Nalejmy. Pachnie ładnie, tak, ale tak bardziej y, trawiaście bym powiedziała.
Bardzo delikatnie.
Na pewno w, w porównaniu do Bi Luo Chun dużo bardziej trawiasty zapach.
Ale całkiem, całkiem niezła. Myślę, że w zeszłym roku ona była super.
Hmm, ale w smaku jest bardzo dobra.
Jest bardzo dobra, tak. Ym,
Taka delikatna też, nie ma tam zbyt dużo jakichś nut kwiatowych, bardziej bym powiedziała trawiasto-orzechowe, taka bym powiedziała wyważona jest ta herbata, nie jest taka bardzo słodka, jest to po prostu taki bardzo...
zdecydowanie. Tak. Taka dobra zielona herbata, bym powiedziała.
Tak, dokładnie tak.
Raczej to nie jest herbata wysokiej klasy, jak ta Shi Hua, nad którą się tutaj pochylamy. To jest piękny zapach. To jest... Ym...
O, bardzo ładny zapach, taki bardzo orzechowy.
Ja myślę, że ona by też dobrze smakowała na zimno.
Mhm.
To, to myślę, że latem, przyjdziemy latem na kolejny test i zrobimy test zielonych herbat na zimno, bo myślę, że ona by bardzo dobrze tutaj pasowała.
Mhm. To zrobimy na zimno. O, ale pięknie pachnie.
Wygląda w ogóle ślicznie, te listki są przepiękne. Dobrze, że nam kolega przyniósł tutaj tę nową herbatę, bo byśmy się pochyliły nad starszą. No to dobra, yy, próbujemy tę nowość fantastyczną.
To próbujmy.
Tak jak wspomniałyśmy, jest to, jest to herbata klasy premium, yy, Mengding Shi Hua.
Kolor bardzo ładny, jasno-zielony.
Ale zaskakująco delikatnie pachnie.
To prawda.
Porównując do suchych liści, suche liście miały... O, znowu jakaś ręka z jakąś czarką.
Poproszę, poproszę.
Proszę, powiedz nam swoje myśli.
Mm. Ale jest taka...
Taki prażony smak.
Tak, ale jest też taki warzywny posmak.
Jest, jest warzywny. Taka szparaga.
Szparagi fest.
To jest szparaga, to jest taka woda po szparagach.
Ogórek jakiś, coś takiego.
Ogórek, coś, coś ogórkowego.
Ale jeszcze, czy nie macie e, takiego vibe'u longjingowego z wysokiej półki?
Tak.
Czy taka orzeszkowość, lekka goryczka,
Tak, jest właśnie taka orzechowość jak w Longjingu.
Tak, jest.
idealnie zbalansowana właśnie z, z tym posmakiem orzeszków, że to nie jest takie masło orzechowe jakby z, z, z dżemem, nie jest to przesłodzone, ale dla mnie bardziej idzie w stronę wytrawną.
Tak.
Właśnie przez to warzywne skojarzenie trochę też. Jak, jak to
Tak.
Tak, bardziej jak jakieś takie danie, w którym są orzeszki, które
widzicie?
Tak, zdecydowanie.
dodają takiej słodyczy, ale danie samo w sobie nie jest słodkie.
Dlatego myślę, że super by była faktycznie na zimno, ponieważ longjingi wysokiej klasy są fantastyczne na zimno.
To prawda.
E, latem cudownie orzeźwiają, więc myślę, że to też e, można sobie kupić teraz, zostawić mały zapas na lato, ale koniecznie.
Myślę, że będziemy próbować.
Czyli tak, porównując tegoroczne herbaty, odrzucamy tego Mengdinga, który trochę przypadkiem nam się tu jednak znalazł. Poskupiamy się na Bi Luo Chun i na tym Mengdingu tegorocznym. Co wybierasz?
No, wybór jest naprawdę ciężki, ponieważ ja ogólnie bardzo lubię Longjingi. Jest to jedna z moich ulubionych herbat. Ja lubię bardzo orzechowość właśnie w herbacie. I tutaj rzeczywiście w tym Mengdingu jest dużo takich podobieństw do Longjinga.
Ale Biluo też miał coś takiego longjingowego w sobie.
Tak, yy, tak. Yy, właśnie nawet po samych liściach można powiedzieć, że jest podobny do tego Longjinga, aczkolwiek Bi Luo Chun jest tak dobry, że myślę, że będę musiała...
Ale Bi Luo Chun to jest taka herbata, która chyba nigdy mnie jeszcze nie zawiodła, jak chodzi o świeże zbiory.
To też prawda.
Rok rocznie próbuję tę herbatę z myślą, czy znowu będzie taka dobra i zawsze jest taka dobra. Także czasem nawet lepsza, zaskakująco.
Czasem nawet lepsze.
Także polecam ja bardzo serdecznie. Mój typ w tym momencie to jest Bi Luo Chun. Ale zdecydowanie yy, <laughs> stara miłość, ale zdecydowanie Mengdinga chciałabym spróbować na zimno, jak będzie troszkę cieplej, dla takiego orzeźwienia, ochłodzenia i myślę, że to będzie fantastyczny wybór.
Stara miłość. Oj tak.
Także co? Zapraszamy.
Także serdecznie Wam dziękujemy i dajcie znać, jak pokochaliście nie tylko tę herbatę, ale nasze koleżanki.
Piszcie, czy chcecie nas więcej w tych filmikach. Wrócimy latem na test herbat zielonych na zimno.
Tak, bardzo chętnie.
Tak, zdecydowanie. No to dzięki wielkie.
Temperatura woka ma zazwyczaj trzysta lub nawet do czterystu stopni Celsjusza.